Dzień dobry, witajcie w grudniu. Oficjalnie zaczynamy vlogmas. Tak jak widzicie, tutaj światło miga u mnie na piekarniku, ponieważ noc była niezła, grubo. I powiedziałabym, że było grubo, bo wieje strasznie silny wiatr. Wszystko po ogrodzie lata i niestety widzę, że pokrowiec, który kupiłam na, który kupiłam na stół, gdzieś, gdzieś sobie poleciał. Hmm. Szkoda. A chciałam zabezpieczyć ten stół, ponieważ mam taki duży, okrągły stół drewniany. On jest dość stary, troszkę zniszczony. Ja go tam staram się co jakiś czas odświeżać, ale stwierdziłam, że tym razem e, będzie dobrze kupić na niego pokrowiec. No i widzicie, mimo że go zawiązałam, to i tak postanowił sobie polecieć. Więc aura może nie jest typowo zimowa, bardziej bym powiedziała taka jesienna, taka mroźna. I przez to, że tak wiał silny wiatr, to mam wrażenie, że w domu jest po prostu bardzo chłodno. Przed chwilą podkręciłam e, grzanie na maksa. Mam golf i na to nałożyłam sobie kaszmirowy sweter, bo po prostu mi zimno, więc jak tylko wrócimy, to myślę, że trzeba będzie rozpalić w kominku i rozgrzać ten dom. I jeszcze mówili, że dzisiaj do godziny osiemnastej może być tak wietrznie. E, ale później mam nadzieję, że będzie już wszystko ok. Więc zgodnie z tradycją, tak jak e, ja robię od praktycznie zawsze, jak tylko mamy grudzień, to co ja robię, to ja wyciągam choinki, słuchajcie, i e, spotkałam się z wieloma i spotkałam się z takimi opiniami, że jak to, przecież mamy tradycję, że powinniśmy ubierać choinkę w Wigilię. Powiem szczerze, że każdy uważam, że powinien robić to, co mu w duszy gra. Ja jako dziecko już nie mogłam się doczekać zawsze, kiedy będę ubierała choinkę i dlatego jak moje dzieci się pojawiły, to z dniem pierwszego grudnia ubieramy choinkę wtedy, żeby przez cały miesiąc cieszyć się tymi nadchodzącymi świętami i po prostu, żeby dłużej móc nimi się cieszyć, ponieważ ja później tak naprawdę po świętach od razu zwijam choinkę, nie czekam do Trzech Króli, po prostu robię to wszystko po swojemu, więc jeżeli ktoś uważa inaczej, jeżeli ktoś robi inaczej, to jak najbardziej ja to popieram i uważam, że to jest każdego indywidualna decyzja. Natomiast ja osobiście bardzo lubię cieszyć się tą choinką i bardzo też tak naprawdę długo zajmuje mi przystrajanie domu. No i ja sobie osobiście nie wyobrażam ubierania choinki w Wigilię, ponieważ mamy wtedy tak wiele innych spraw na głowie, a nie na przykład ubieranie choinki. Także taki jest, takie jest moje podejście. Tutaj choineczki czekają.
W zeszłym roku kupiliśmy takie pokrowie, takie pokrowce, tutaj są dwie choinki i w sumie nie planowałam mieć więcej niż jedną choinkę, tak po prostu wyszło przez przypadek, że jedną sztuczną choinkę mamy jeszcze za czasów, kiedy z mężem zaczęliśmy sami mieszkać, no i wtedy kupiliśmy taką całkiem niedrogą choinkę. Ona jest naprawdę bardzo ładna, cały czas mi się podoba. <laughs> Ma już te swoje, jest piętnaście lat może i ma, e, ale po prostu ja no nie chciałam jej wyrzucać, więc postanowiliśmy, że ona powędruje do góry i odkąd tutaj mieszkamy, ta choinka jest u góry, tam na półpiętrze i to jest choinka dzieciaczków i oni po części ją ubierają, trochę ja im pomagam. Natomiast nową choinkę kupiliśmy ze dwa albo trzy lata temu, albo cztery, i ona jest tutaj na dole, taka troszeczkę większa, wyższa przede wszystkim, ponieważ tamta choinka była mniejsza, bo ubieraliśmy ją głównie na mieszkaniach wynajmowanych. No i tym sposobem po prostu mamy dwie choinki. Tak naprawdę ta choinka już nie jest taka super, no ale jeszcze póki co ją wykorzystujemy. Jeżeli faktycznie wyzionie ducha, no to trzeba będzie kupić nową i myślę, że dalej będę kontynuowała to, żeby dzieci miały swoją choinkę u góry, a my będziemy mieli swoją na dole. Znaczy nie swoją, taką rodzinną, taką już wiecie, idealną, zrobioną po prostu tak jak ja sobie to wymyśliłam. I w tym roku, w zeszłym roku miałam taką fazę na to, żeby było wszystko tak naturalnie. Natomiast w tym roku chciałabym, żeby to była bardziej choinka tradycyjna, taka... Mm, natomiast w tym roku chciałabym choinkę zrobić taką bardziej formalną, elegancką, która po prostu będzie, myślę, że idealnie pasowała do naszego wnętrza. Także zobaczymy, jak to wyjdzie. Oczywiście większość z tych ozdób będę chciała wykorzystać. Natomiast tak jak powiedziałam, mamy dwie choinki, więc będziemy kombinować. Niestety przed domem jeszcze mam dynię i nimi się trzeba zająć w pierwszej kolejności, ale w związku z tym, że pogoda naprawdę nie pozwala na to, to muszę to po prostu przełożyć. Choinki są wyciągnięte. Plan na dzisiaj, jak mi się uda, bo dzisiaj mamy sporo do załatwiania. Jestem właśnie ubrana i za chwilkę wyjeżdżamy do Stargardu, bo musimy pozałatwiać parę spraw i przy okazji jeszcze chciałam wstąpić do koleżanki tam do sklepu, no na chwilę. No i wieczorem może jak dzieci wrócą ze szkoły, to sobie rozłożymy tę choinkę, jak się uda. Chociażby jedną, to by naprawdę było super. E, także rozkładanie choinki tak naprawdę <laughs> zajmuje dzień, dwa, jeżeli mamy dzieci. Jeżeli nie pracujemy i możemy sobie pozwolić, jeżeli mamy czas ekstra, no to wiadomo, że to możemy zrobić szybciutko, ale jeżeli mamy trójkę dzieci, musimy gotować, pracować i to po prostu się rozkłada w czasie. Więc liczę na to, że tak w przeciągu dwóch dni te choinki będą już stały i później sobie na spokojnie będę je ubierać. Powoli wyjmę ozdoby ze strychu, zacznę się zastanawiać, w jaki sposób przystroić dom, no i oczywiście w międzyczasie chciałabym się udać jeszcze do sklepów i podokupować co nieco, być może coś mi się jeszcze fajnego spodoba.
Także plan jest taki na dzisiaj. Pogoda naprawdę jest kiepska. Mam nadzieję tylko, że po drodze nie będzie żadnych powalonych drzew, że będziemy mogli bezpiecznie <laughs> przejechać. E, także cóż, zabieramy manatki i jedziemy do Stargardu. Jesteśmy późno, bo późno, ale chyba zabieramy się za pierwszą choinkę. O, przy okazji y, oczywiście musiałam coś wziąć. No ale dobra, to co dzieciaki?
Oczywiście.
Otwieramy?
Otwieramy.
Otwieramy choinę.
Ta pierwsza jest na dole.
Good, good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it is Christmas in my heart.
No i dzień dobry, witajcie. Choinka stoi. Udało się. Ja na sobie mam swój piękny nowy sweter ze sklepu Lovely od mojej przyjaciółki Agaty. I teraz obiecałam sobie, że pokażę dzieciakom prezent niespodziankę, który robiłam przez długi czas, bo to faktycznie zajęło sporo czasu przygotowanie tego prezentu. I stwierdziłam, że sobie otworzymy wspólnie, jak tylko będzie stała choinka, więc zaraz zawołam dzieciaki, pokażę im, co takiego mam, ale jeszcze pokrótce Wam opowiem, co takiego y, przygotowałam i o czym mowa. Mam tutaj takie pudełeczko. Oczywiście ja już je otwierałam, bo musiałam zajrzeć, czy wszystko jest ok, czy to jest to po mojemu. Zamówiłam na printu fotoksiążkę. Ja z firmą printu współpracowałam również wcześniej w okresie świątecznym i to jest takie miejsce, gdzie możecie po prostu stworzyć sobie fotoksiążkę, zamówić kalendarz, fotokalendarz i tak dalej. No po prostu takie usługi stworzenia spersonalizowanego prezentu. Uważam, że taki spersonalizowany prezent jest naprawdę fantastycznym pomysłem. Ja tworzyłam takie kalendarze rodzicom, dziadkom, właśnie z wnukami i nawet moja mama ma w kuchni taki kalendarz z dziećmi i z nimi, bo taki stworzyliśmy im na święta chyba dwa lata temu, albo nawet i trzy, i ona cały czas po prostu, słuchajcie, przekłada te, te fotografie i za każdym razem ma inne <laughs> zdjęcie na ścianie, więc e, chyba to jest czas na to, żeby przygotować jej nowy kalendarz, ale ja tym razem e, zrobiłam fotoksiążkę, ponieważ e, przeglądałam ostatnio swoje fotografie i stwierdziłam, że mam bardzo duży bałagan w tym wszystkim i trzeba by było zrobić porządek, ponieważ fotografii w domu, no na telefonach i w komputerach mamy tak dużo i tak naprawdę rzadko kiedy po nie sięgamy. I boję się, że przyjdzie taki moment, kiedy a, wymienimy telefon albo coś się skasuje i Albo po prostu zapomnimy o tych zdjęciach i nie będziemy do nich wracać, więc warto jest zrobić sobie taki fotoalbum. Ja tak robię właśnie od kilku lat i wywołuję po prostu w postaci książki. Poza tym uważam, że i tak warto robić takie staroświeckie albumy ze zdjęciami również, natomiast fotoksiążkę możemy wybrać jako na taką specjalną okazję, czy to na przykład wywołać święta, albo na przykład jakieś pamiętne wakacje, albo jakieś, jakieś przyjęcie urodzinowe, albo nie wiem, jakiś jubileusz, rocznica ślubu i tak dalej. I wywołanie sobie takiej fotoksiążki to myślę, że jest nie tylko doskonałym pomysłem dla kogoś na święta, ale również dla samego siebie. I ja dlatego też dla swojej rodziny przygotowałam taką książkę z printu i chciałam Wam po prostu o tym powiedzieć, żebyście pamiętali, no bo, bo myślę, że to jest idealny po prostu czas przedświąteczny. Teraz jeszcze myślę, że chyba zdążycie zrobić sobie taką fotoksiążkę, wywołać dla najbliższych, ponieważ no dość szybko doszło, szybko doszło kurierem, więc ja również będę miała dla Was kod rabatowy, więc jeżeli będziecie chcieli skorzystać, to Was serdecznie do tego zachęcam i proszę dajcie mi znać w komentarzach, na co się zdecydowaliście, czy stworzyliście fotoksiążkę, czy może wybraliście jakieś inne personalizowane prezenty, także będzie mi bardzo miło, jeżeli podzielicie się z tym ze mną, co takiego wybraliście. A ja teraz, słuchajcie, zawołam dzieciaki, otworzymy sobie fotoksiążkę. No to kto otwiera? Pociągnij się tutaj. Pociągnij za jedno. Dobra, uwaga, uwaga. Co to będzie, co to będzie? Podnosimy. Co to jest napisane? Kto umie czytać? Alex?
Album rodzinny.
Christmas spirit again. That warm place in my heart that was there from the start. I want that Christmas spirit again. I find myself wandering downtown, window shopping, listening to the sound from some street choir caroling through the air, and the smell of the big Christmas tree in the square. Here comes the Christmas.
Dzieciaki były zachwycone. Ja Wam pokazuję, jak możecie również zapakować ten prezent. E, oczywiście ja już go otworzyłam i próbowałam zawiązać jakoś po swojemu, ale mi nie wyszło. Generalnie możecie sobie taką opcję zapakowania na prezent od razu wybrać, no i dzięki temu macie po prostu prezent od razu gotowy. Do wyboru oczywiście macie nie tylko fotoksiążkę, możecie mieć fotoalbum, fotoobraz, fotoplakat, no naprawdę tego jest bardzo dużo. Co jest najważniejsze, że aplikacja na printu jest bardzo prosta w obsłudze, nieskomplikowana, wygląda to w ten sposób. Myślę, że większość osób kojarzy, ale i tak Wam wytłumaczę, tak pokrótce, że wrzucacie swoje zdjęcia, które wybraliście I potem tworzycie sobie album tak jak chcecie. Możecie wybrać położenie, możecie skorzystać z gotowego szablonu, nie musicie kombinować i tam, nie wiem, dopasowywać zdjęć. Ale to wszystko oczywiście od Was zależy. Poza tym możecie wrzucić jakieś napisy, możecie wrzucić jakieś emotki, no naprawdę stworzyć tak bardzo spersonalizowany album, tak jak Wam się będzie podobało. Możemy na przykład napisać, nie wiem, tutaj jak ja miałam jakieś pierwsze coś, mam tutaj pierwszą wizytę u fryzjera mojego dziecka, więc można oczywiście podpisać. Ja nie podpisałam, bo ja lubię takie bardzo klasyczne albumy, więc tak wygląda okładka naszego albumu. I powiem szczerze, że planowałam zrobić album e, kilka lat, na przestrzeni kilku lat. Natomiast jak zaczęłam przeglądać te zdjęcia, okazało się, że w tym całym albumie, słuchajcie, zmieściłam tylko jeden rok, więc będę musiała do niego wrócić i na kolejne lata robić kolejne. W pierwszym albumie zawarłam trzy lata, w, <laughs> w tym, słuchajcie, zawarłam tylko jeden rok. W każdym razie oczywiście są tutaj głównie dzieciaki z rodzicami, z dziadkami. Taki układ stron, naprawdę różny, ale możecie po prostu po swojemu robić. Ja jak robię fotografię i robię fotoalbumy i w ogóle myślę, że to jest taka fajna wskazówka dla wszystkich, te osoby, które na przykład gdzieś podróżują i zamierzają później wywołać zdjęcie, albo nawet dla wspomnień, warto jest zrobić zdjęcie na przykład okolicy, albo na przykład jakiegoś szczegółu. I wtedy na przykład, jeżeli jesteśmy tak jak tutaj, o, widzimy, że jest zima, zrobiłam krajobraz tutaj naszego ogrodu i córcia, która się po prostu bawi w domku. Mogłam też na przykład zrobić zdjęcie domku i można tutaj dać małe zdjęcie domku, tutaj kawałek śniegu i tak dalej. I tu wtedy już takie będzie szerszy pogląd na to, jak to wówczas wyglądało. Także to jest taki fajny pomysł, z którego warto skorzystać. Także e, nawet jeżeli fotografujecie tylko osoby, bo dzieci na przykład na wycieczce, to i tak mimo wszystko warto jest sfotografować chociaż kawałek krajobrazu, kawałek czegoś, e, żeby po prostu później móc to umieścić i tak fajnie, żeby to się wpasowało e, klimatem. No, to zdjęcie jest po prostu mega i widzicie, tutaj widzę dom e, i mojego synusia w tle i jego pierwszy śnieg na nogach, jeśli można tak powiedzieć. Co takiego tutaj, czekajcie, słucham, przejrzę, co bym mogła Wam takiego pokazać fajnego. Pierwsze, o, tutaj mamy wakacje, lody, tutaj jak oni siedzieli w tych fotelikach na wakacje, jak jechali. No, taki po prostu album rodzinny. E, o, mamy pierwsza wizyta u fryzjera, zobaczcie, jaki czaderski fotel był. <laughs> A tutaj robiłam naleśniki, przechyliłam pianę do góry nogami i dzieciaki w ogóle były czarmary, mama. Zobaczcie, w ogóle fajne zdjęcie, bardzo mi się podoba. E, tutaj szykowaliśmy się na pierwsze wakacje i kupiliśmy im te walizki tuki. E, no i oni byli zachwyceni, więc e, to tak, planowałam, że tutaj będą trzy lata, ale jest jeden rok, więc kolejny album w przygotowaniu. Ja tutaj mam chyba osiemdziesiąt stron w moim albumie, ale oczywiście to nie jest tak, że każdy musi robić taki gruby album, możemy po prostu wybrać sobie wakacje charakterystyczne, albo święta, albo po prostu na prezent. Więc ja osobiście po prostu bardzo lubię robić takie albumy rodzinne, tam, gdzie się dużo po prostu dzieje. No tutaj dzieciaki idą w kamizeleczkach.
Ach, no i to zobaczcie, no, jedno z piękniejszych zdjęć. I w sumie tutaj mamy rok dwa tysiące osiemnasty i to był, gdzie synuś miał dwa latka, więc on jeszcze głównie był z mamą w domu, większość dnia spał, ale i tak bardzo mile wspominamy. A ja z córcią o tutaj przeważnie bawiłyśmy się w piknik. No i takie piękne wspomnienia. I takie zbliżenia również się znalazły. Dlatego chciałam skorzystać z okazji i pokazać Wam swoją fotoksiążkę, bo być może kogoś zainspiruje do tego, żeby stworzyć swoją. Mam dla Was kod rabatowy, więc możecie od razu skorzystać ze zniżki. Wszystkie informacje odnośnie zniżki oraz link do strony printu znajdziecie w opisie filmu poniżej. Także zachęcam Was do tego, żeby stworzyć sobie takie albumy, bo naprawdę jest to pamiątka na całe lata i nie tylko dla siebie, nie tylko dla dziadków, ale na przykład dla ukochanej osoby albo dla przyjaciółki. To myślę, że to będzie zawsze trafiony prezent. A dzisiaj w planach będą dekoracje świąteczne. Jeszcze dzisiaj nie będziemy ubierać choinki. Najpierw zajmę się dekorowaniem domu, pozmieniam może wazony, gdzieś powyciągam jakieś dekoracje świąteczne, wazony i tak dalej. I jeszcze chciałabym przygotować wieńce, które e, zawisną przed domem. Także taki jest plan. Mam wstążkę, mam wieńce, więc do roboty. No i tak to zawsze ze mną jest, że w momencie jak zaczynam coś robić, to zapominam, że przecież powinnam nagrywać, w końcu mamy vlogmas. E, więc słuchajcie, tutaj ta kompozycja tak naprawdę mocno się nie zmieniła, nie wiem czy pamiętacie. To są gałązki derenia ode mnie z ogrodu, które tutaj już <laughs> chyba są no, od dwóch albo trzech lat. Słuchajcie, one dalej tutaj stoją i ja po prostu zmieniam tylko otoczenie tego derenia. E, i eukaliptus sztuczny to jest z Ikei. Dodałam gałązki, które które mam z zeszłego roku. Kupowałam je chyba kiedyś jakoś w Kiku czy coś. Także zobaczcie, takie ośnieżone z szyszkami. I do tego mam takie, takie jagody. I myślę, że tutaj jak się je wsadzi, to one dodadzą troszkę takiego koloru, tylko muszę metki zerwać. Mam tylko dwie gałązki, ale myślę, że powinno dać radę. O, proszę bardzo. I piękna kompozycja. Do tego wyciągnęłam swój taki lampion, który kupiłam kiedyś w T K Maxie i co roku po prostu go wyciągam, uwielbiam go, jest prześliczny. No i zobaczcie, musimy to jeszcze powycierać oczywiście, bo na razie to jest wszystko dekorowanie i wszędzie jest pełno kurzu i tych, tego brokatu, ale to na spokojnie. I do tego postanowiłam postawić tutaj taką drewnianą choineczkę. Także w taki oto sposób prezentuje się ten kącik. Trzeba będzie oczywiście jeszcze <laughs> wszystko ogarnąć. Kapciuchy też wpisują się w scenerię, także tutaj dużo nie zmieniałam. Zabrałam tego konia, I konia przestawiłam tutaj, tylko muszę jeszcze zabrać swoją opaskę i rękawiczki. Konika przestawiłam tutaj i na razie postawiłam tą choinkę sztuczną. Czy będę to ozdabiać, czy będę to coś zmieniać, to jeszcze zobaczymy. Na razie postawiłam to tutaj i przechodzę do następnych dekoracji. W sumie zamiast tego lustra to fajnie by wyglądał wieniec. Ale z drugiej strony boję się, że będę miała za dużo wieńców, bo słuchajcie, mam ich sporo. Między innymi tutaj czekają wieńce zaraz na dekorację, którym się zajmę. Poza tym mam w planach powiesić na dworze, na zewnątrz, na oknach wieńce z czerwoną wstążką. Wstążki zamówiłam, chyba nie pamiętam, czy już wam mówiłam, czy nie. Zamawiałam na AliExpress miesiąc temu, jak nie dłużej, i przyszły i mam takie przepiękne, czerwone, welurowe wstążki. W taki oto sposób wyglądają te tasiemki. No jedynie co mi przeszkadzało w tych tasiemkach z weluru, które szły z AliExpress przez od, chyba miesiąc czasu, jakoś tak. E, to, że słuchajcie, one nie są na szpulce, one są po prostu złożone, więc generalnie jak się ich używa, no to trzeba chyba by było od razu zużyć wszystkie, żeby to, bo jak się po prostu porozwala, no to będzie kiepsko. Także mam takie czerwone wstążki, grube, grubych wzięłam chyba trzy pięciometrowe, już nie pamiętam. I po, y, pobrałam też inne wstążki i tak pomyślałam sobie, że będą fajne na prezenty albo do, różnego, do różnych innych dekoracji, ale myślałam, że one są troszeczkę grubsze. Także słuchajcie, wzięłam tutaj brązową, czarną, e, złotą i zieloną. To są takie cieniuteńkie, cieniuteńkie wstążeczki, ale myślę, że one i tak mi się przydadzą. Przydadzą mi się z pewnością, wstążek nigdy za wiele, ja po prostu kocham wstążki. E, więc tutaj już przygotowałam sobie jeden wzór i myślę, że wyszedł po prostu idealnie tak jak chciałam. Słuchajcie, przecudownie, zobaczcie. Taki oto wieniec, który zawiśnie na oknie. I mam jeszcze pięć takich, albo cztery. <laughs> E, I tak jak zobaczyłam, jaki on jest śliczny, tak sobie wymarzyłam, żeby na każdym oknie taki wieniec wisiał. Tylko będą potrzebne mi jeszcze haczyki z tyłu do przyklejenia na oknie i wtedy coś takiego powiesić. Ale nie wiem, czy znajdę jeszcze... Yy... No, bo musiałabym jeszcze dokupić sporo tych wieńców, ale one są po prostu tak piękne. Zobaczymy. Także wzięłam y, długość tasiemki. Y, myślę, że wybrałam idealną. Nie pamiętam, jaka to była długość, więc muszę niestety rozwiązać. E, rozwiążę tą tasiemkę, zobaczę długość i utnę tyle tasiemek, ile potrzebuję i potem z powrotem zwiążę i przygotuję kilka takich wieńców, które powędrują na zewnątrz.
Ale po prostu mi się to podoba. Przecudna jest ta wstążka i kocham welur, zawsze uwielbiałam welur. Wiem, że był niemodny przez jakieś kilka lat, ale teraz powrócił do łaski, po prostu wszyscy szaleją, a ja jestem zakochana. I tylko się zastanawiam, tylko gdzie są moje poduszki, poszewki welurowe, bo je również chciałabym wyciągnąć. Mam zielone, czerwone, czarne, ale nie wiem w sumie powiem wam szczerze, gdzie one się podziały, więc trzeba będzie je poszukać. O, dość długo, słuchajcie. Nie wiem, czy mi wystarczy na wszystkie. Hmm. Zobaczymy. No i też ważna sprawa, taki drobny, taki drobiazg, ale zobaczcie, wystarczy, że tą wstążkę będziemy ciąć w takie widełki. Zobaczcie, ona jest taka pięknie zakończona. I od razu taka wstążka dużo ładniej wygląda. Tutaj troszkę się za mocno ucięło, ale, ale i tak jest ten kształt zachowany. Więc pach. Dobra. Dobra, mam pięć wstążeczek. Idę po wieńce i będziemy wiązać.
The Christmas lights fill the city. There are people everywhere. The snow is falling white and pretty as I stroll on my way to you. How would you feel about packing up today? Leave this all behind.
Aha, i jeszcze jedna kwestia, pewnie będziecie pytać. Te wieńce to są wieńce z Castoramy, są jedne z tańszych wieńców i słuchajcie, one po prostu się obsypują na potęgę, więc jeżeli chodzi o do domu, jeżeli, nie wiem, no trzeba na nie uważać, tak? To nie są rzeczy z wysokiej półki, natomiast myślę, że na zewnątrz po prostu mi się sprawdzą. Natomiast jeszcze taka jedna kwestia, która mnie bardzo przeraziła, bo ja szukałam takich wieńców do długi czas i nie mogłam znaleźć. Po prostu ceny poszybowały w górę, więc mi się udało naprawdę znaleźć niedrogi wieniec, no bo ja zamierzam ich mieć naprawdę sporo. Ale tak to delikatnie większy wieniec również w Castoramie, podobna jakość, no to kosztował już sto złotych. To mnie troszeczkę zbiło z tropu, więc udało mi się, cieszę się bardzo, w innej Castoramie, bo pojeździłam troszeczkę wcześniej, szuka-, szukając tych wieńców. No i udało mi się znaleźć. Natomiast jak mi się to sprawdzi, to bardzo bym chciała jeszcze domówić sobie, być może w internecie będzie po prostu ich więcej. No bo mówię, bo cena jest ok i jeżeli chodzi o przeznaczenie na zewnątrz, no to mogą na sobie być. Natomiast w domu, no to one nie są zbyt, wiecie, ładne. One z daleka będą ładnie wyglądały, natomiast z bliska kiepsko.
O, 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 słyszę, że kawusia się robi. Ostatni wieniec. To ja coś źle policzyłam? Gdzie jest jeszcze jeden wieniec? Raz, dwa, trzy, cztery. Ktoś zabrał jeszcze jeden wieniec?
Get snowed in somewhere, you and me. I would rather be somewhere with you without T V or phone. Is it wrong for me to want you for my own?
Wieńce przygotowane. Nie wiem, czy dzisiaj uda mi się je powiesić. Raczej nie, ale one sobie tutaj przygotowane będą czekały. Z pewnością będę się musiała zająć podwórkiem, ponieważ tam jeszcze mam dynię i je trzeba schować. Snopki siana, czy tam słomy, bo wszyscy mnie poprawiają, tak wiem, <laughs> słoma i siano. Zawsze mówię na odwrót, chociaż zdaję sobie z tego sprawę, jaka jest różnica, ponieważ już tutaj i znajomi ze wsi, i rolnicy również mi mówili, więc zdaję sobie z tego sprawę, że jest to <laughs> różnica. Ale, ale tak, muszę je schować i ogarnąć tutaj na zewnątrz. No i myślę, że pokażę Wam w następnym vlogu. I teraz jeszcze takie pytanie. Powiedzcie, czy chcielibyście więcej takich poradników prezentowych u mnie na kanale, bo tak sobie myślę, że chyba wszyscy prawie robią poradniki prezentowe w swoich filmach, a vlogmas to jednak polega na vlogowaniu, czyli na takim pokazywaniu swojego życia przed świętami, więc to jest zupełnie coś innego aniżeli prezentownik, poradnik, ale jakby, no nie wiem, być może postaram się Wam w taki sposób, tak jak teraz podczas vlogów, podczas tego, jak przygotowuję się do świąt, pokazać Wam, jakie prezenty ja kupuję, co ja sugeruję. Być może tak postaram się Wam wpleść. Także dajcie mi znać proszę w komentarzach poniżej, czy chcielibyście takie porady z prezentami, żebym gdzieś tak faktycznie wklejała we vlogi. No i teraz mam nadzieję, że pojawi się trochę więcej vlogów, więc bądźcie na bieżąco. Mamy vlogmas. Tyle, ile dam radę, tyle będę vlogować i tyle będę wrzucała. Także yy, myślę, że kolejny vlog pojawi się niebawem. Postaram się co drugi, trzeci dzień wrzucić jakiś filmik na kanał. Także bądźcie na bieżąco. Jeżeli jeszcze nie śledzicie mojego kanału, nie subskrybujecie, to proszę Was, zróbcie to teraz. Kliknijcie na taki czerwony guzik subskrybuj, zaznaczcie obok dzwoneczek, no i wówczas poinformuję Was YouTube o tym, że film pojawi się na kanale, gdyż ja nie jestem w stanie teraz się określić dokładnie, którego dnia, kiedy pojawi się nowy film, więc myślę, że to na pewno wiele ułatwi. Poza tym, żeby śledzić to, co się dzieje na bieżąco, to zapraszam Was na swój Instagram. Tam przeważnie wrzucam takie Instagram stories, które, e, które pokazują, co się dzieje danego dnia, więc jeżeli chcecie więcej, to zapraszam Was również tam. A ja teraz, słuchajcie, myślę, że się pożegnam. E, no i zapraszam Was na kolejny vlog, który pojawi się niebawem. E, do zobaczenia. Buziaki, pa pa!